Witam wszystkich na kanale Upwards i zapraszam na nowy cykl, na giełdowe podsumowanie dnia. Ten nowy cykl rozpoczynamy dzisiaj, będę go się starał kontynuować codziennie, a będę na nim przedstawiał Wam najważniejsze wiadomości podsumowujące dzień, korzystając tutaj z pomocy strony biznes pub kropka p l. I tak, dzisiaj najważniejsze wiadomości na tej stronie, oczywiście jeśli chodzi o naszą giełdę, to było to, że główne indeksy na G P W przez większość wtorkowej sesji pozostawały tuż poniżej poziomów odniesienia. Na koniec dnia małe i średnie spółki zdołały wyjść na plus, jednak WIG dwadzieścia przeważały spadki sektora energetycznego i C D Projektu. Na zamknięcie wtorkowej sesji WIG dwadzieścia stracił pięćdziesiąt cztery setne procenta do jeden przecinek, do tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden przecinek sześćdziesiąt punkta. WIG zniżkował zero przecinek trzydzieści trzy do pięćdziesiąt siedem tysięcy dwieście czterdzieści siedem punktów, a M WIG czterdzieści poszedł w górę o zero przecinek zero dziewięć procent do cztery tysiące sto siedemdziesiąt dwa punkty. S WIG zyskał zero przecinek dwadzieścia jeden do siedemnaście tysięcy trzysta osiemdziesiąt dziewięć przecinek sześćdziesiąt osiem punkta. I teraz omówimy sobie poszczególne spółki, co dzisiaj na nich wydarzyło się ciekawego. Strata netto grupy mBanku w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego roku wyniosła sto siedemdziesiąt cztery i siedem dziesiątych miliona złotych, podczas gdy wcześniej zysk wynosił sto szesnaście przecinek trzy dziesiątych miliona, poinformował bank we wstępnych, niezaudytowanych wynikach. Ale analitycy spodziewali się o dwadzieścia procent, dwadzieścia siedem procent wyższej straty na poziomie dwieście trzydzieści siedem przecinek dziewięć złotego. I teraz zobaczymy na wykresie mBank, co takiego tutaj się wydarzyło. A więc dzisiejsza sesja pozostaje dalej w konsolidacji. Po wybiciu z kanału spadkowego kurs trzyma się poziomów już od kilku sesji tych samych. sto dziewięćdziesiąt trzy i jeden, cena powyżej średniej dwustusesyjnej. Propozycja przewodniczącego K N F-u w sprawie zawierania ugód z frankowiczami to idący dalej rozsądny sposób rozwiązania tego problemu, poinformował prezes mBanku Cezary Stypułkowski. mBank ocenia, że pomimo zakończenia moratoriów kredytowych i pomocy antykryzysowej jakość jego aktywów nie powinna się pogorszyć, a przestrzeń do redukcji kosztów finansowania jest wyczerpana, poinformował bank w prezentacji, przedstawiając krótkoterminowe perspektywy. A grupa Lotos wstępnie szacuje, że jej skonsolidowana oczyszczona EBITDA wyniosła w czwartym kwartale zero przecinek osiemnaście miliarda złotego, a przychody sięgnęły pięć przecinek dwadzieścia pięć miliarda złotego, poinformowała spółka w komunikacie. Także sprawdzimy sobie, co na wykresie Lotosu dzisiaj się wydarzyło.
I jak widzimy po wybiciu z tego kanału wzrostowego, cena dalej tkwi w tym kanale, ale już spadkowym, w tym mniejszym. I widać, że tutaj dzisiejszy komunikat nie wpłynął w żaden znaczący sposób na wycenę tej spółki. Czytamy dalej. Banki po wybuchu pandemii zaostrzyły kryteria udzielania kredytów hipotecznych, jednak potem zaczęły obniżać wymagania stawiane przed kredytobiorcami. A na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku część z nich zaczęła oferować takie kredyty już tylko z dziesięcioprocentowym wkładem własnym. W pierwszym kwartale banki zanotują dobrą akcję w tym segmencie, a w całym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku jest szansa na wzrost finansowania. Poinformował P A P Biznes Jacek Furga ze Związku Banków Polskich. Kolejna informacja z C D Projektu. Wewnętrzna sieć C D Projektu została zaatakowana przez nieznanych sprawców, skradziono część danych i zażądano okupu, podała firma na Twitterze. C D Projekt bada wtorkowy cyberatak, zabezpiecza infrastrukturę i przywraca utracone z kopii zapasowych dane, poinformował prezes Andrzej Kic-, Adam Kiciński. Firma nie jest w stanie obecnie oceniać długoterminowych skutków ataku, ale w krótkim terminie wpłynie on na tempo prac nad grami. I już patrzymy kurs dzisiejszy C D Projektu. I jak widzimy na dzisiejszej sesji mocne spadki pięć przecinek sześćdziesiąt dziewięć dziesiątych procent. Cena zmierza do wsparcia, które wskazywałem wcześniej dla abonentów premium w analizach, że na poziomie dwieście sześćdziesiąt jest krótkoterminowe wsparcie, które powinno zatrzymać ruch podażowy. Długie wsparcie, duże wsparcie jest dopiero na poziomie dwieście dziesięć do dwieście piętnaście złotych. Rada Nadzorcza Jastrzębskiej Spółki Węglowej powołała Barbarę Piątek na stanowisko prezesa z dniem pierwszego marca, podała spółka w komunikacie. I zobaczymy, co dzisiaj się wydarzyło w związku z tym na J S W. A na J S W dzisiaj kolejny dzień mocnych wzrostów, które swoje maksimum dzisiaj miały na czterdzieści jeden złotych. Następnie widzieliśmy korektę tych wzrostów. Ostatecznie sesja zamknęła się na trzydzieści dziewięć czterdzieści jeden, ale już dzisiejsza sesja jest bardzo blisko poziomu oporu, który wskazywałem w poprzednich analizach na czterdzieści dwa złote. mBank wydał dzisiaj rekomendację dla J S W. Dla abonentów mBanku jest ona dostępna dzisiaj. Niestety nie mogę jej jeszcze zdradzać tutaj publicznie. Wielton zarejestrował w styczniu sto dziewięćdziesiąt osiem nowych przyczep i naczep, czyli o pół procent więcej rok do roku. Podał Polski Związek Przemysłu Motorowego, powołując się na dane C E P. I zobaczymy w związku z tym, jaka sytuacja dzisiaj na Wieltonie.
Na Wieltonie widzimy, że trwa w najlepsze ruch wzrostowy teraz. Cena wybiła tutaj z kanału wzrostowego i podąża teraz dalej na kolejne opory. A najbliższym będzie poziom dziesięć przecinek siedemdziesiąt trzy złotego, gdzie były tutaj dołki ze stycznia dwa tysiące osiemnastego roku. Także Wielton na najlepszej drodze na północ. Co prawda na dzisiejszej sesji kurs zniżkował o zero przecinek jedenaście procent, ale tutaj jeszcze mocne wsparcie jest na poziomie tych szczytów na wysokości osiem dwadzieścia sześć, które warto, żeby przetestował przed dalszym ruchem na północ. Kurs Atomic Jelly wzrósł we wtorkowym debiucie na New Connect o czterdzieści sześć procent do sześć osiemdziesiąt siedem złotego. Tu nie będziemy sprawdzać, no bo wiadomo, że już że kurs wzrósł. Poczta Polska rozpoczęła procedurę zmierzającą do redukcji zatrudnienia w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku o nie więcej niż dwa tysiące osób, informowała spółka w komunikacie. Poczty nie mamy notowanej na giełdzie, także przechodzimy do kolejnego komunikatu. Echo Investments rozważa z zastrzeżeniem wystąpienia odpowiednich warunków na rynku dłużnych papierów wartościowych przeprowadzenie emisji obligacji w ramach ustanowionego do łącznej kwoty wynoszącej jeden miliard złotych programu emisji, podała spółka w komunikacie. Echo, zobaczymy na jego wykres. Echo porusza się w dalszym ciągu konsolidacji. Dzisiejszy kurs w żaden sposób nie wpłynął na jego zachowanie. I tutaj widzimy, że można wyznaczyć prostokąt konsolidacyjny, w którym cena się obecnie porusza, może troszeczkę nawet wyżej, o, do tych szczytów. Już tylko troszeczkę innym kolorem, żeby było widać. O. Na Wieltonie prostokąt konsolidacyjny, na Echo, przepraszam, i cena właśnie na jego górnym ograniczeniu. W przypadku jego wybicia tutaj poziom cztery pięćdziesiąt to będzie kolejny opór, na którym cena może się zatrzymać. Przechodzimy do dalszych informacji. Sphinx Polska i Eurocash zawarły aneks do umowy o współpracy w zakresie dystrybucji gotowych produktów spożywczych, wydłużający okres jej obowiązywania do końca dwa tysiące dwudziestego roku, podał Sphinx w komunikacie. Szacunkowa wartość umowy w wydłużonym okresie obowiązywania wynosi sto pięćdziesiąt milionów złotych. I patrzymy w związku z tym, co dzisiaj stało się na kursie Sfinksa.
A Sfinks tutaj porusza się w kanale wzrostowym. Można ładnie ten kanał wyrysować. Dzisiejsza informacja nie spowodowała żadnej znaczącej zmiany kursu. Cena na dolnym ograniczeniu kanału możliwe, że odbije od niego na północ z celem na pięćdziesiąt groszy. Grupa Kęty wybrała firmę Rothschild and Company Polska jako doradcę w procesie rozpoznania zainteresowania potencjalnych inwestorów nabyciem segmentu opakowań giętkich oraz w procesie sprzedaży tego segmentu działalności w przypadku podjęcia takiej decyzji, podała Grupa Kęty w komunikacie. Obecnie nie zostały podjęte żadne decyzje dotyczące sprzedaży segmentu. I patrzymy w takim układzie na wykres Kęty. Dzisiejszy komunikat mm, zrobił to, że cena wzrosła o zero przecinek siedemdziesiąt dwa procent do góry i zamknęła się na poziomie czterysta dziewięćdziesiąt dwa złote. Jednak dzisiejszy komunikat nie spowodował żadnej znaczącej zmiany na tym walorze. Dalej czytamy. Stanowisko przypisujące Bankowy Fundusz Gwarancyjny odpowiedzialność za sytuację majątkową obligatariuszy GetBack jest nietrafne, ocenił prezes Bankowego Funduszu Gwarancyjnego Piotr Tomaszewski w odpowiedzi na pismo zastępcy Rzecznika Praw Obywatelskich Macieja Taborowskiego dotyczące decyzji B F G o przejęciu Idea Banku, która miała zostać, która miała naruszać prawa konsumentów i wyeliminować możliwość dochodzenia przez nich roszczeń dotyczących obligacji GetBacku. Platige Image i Movie Games zawarły list intencyjny, zgodnie z którym zamierzają zawiązać spółkę kapitałową S P V w celu realizacji między innymi trzech gier z segmentu A A, podały spółki w komunikatach. Także zerkniemy sobie na wykresy obydwu spółek. Platige Image, dzisiaj dwuprocentowe wzrosty, cena w szerokim kanale wzrostowym, chociaż tutaj, jak widzimy, wybiła z tego węższego kanału wzrostowego, ale jest dalej kurs jej niezagrożony. Dzisiaj sesja do góry, teraz kolejne poziomy, to powinien być tutaj poziom trzydzieści jeden pięćdziesiąt. Movie Games. Cena Movie Games dzisiaj zanotowała spadki trzy przecinek piętnaście procent, zamknęła się na poziomie sto siedem przecinek pięćdziesiąt groszy. Wsparcie stanowi średnia dwustusesyjna na poziomie sto jeden przecinek pięćdziesiąt grosza.
To tyle, jeśli chodzi o bieżące podsumowanie sytuacji giełdowej. Zapraszam wszystkich serdecznie do subskrypcji mojego kanału na YouTube oraz do odwiedzenia strony upwarc kropka p l kropka biz, gdzie możecie przeczytać wszystkie informacje o tym, jak zostać abonentem grupy Premium. Oraz zachęcam jeszcze do skorzystania z promocji, która trwa jeszcze tylko przez dwa dni, w sumie dziesiąty, jedenasty, środa, czwartek. Tłusta promocja z okazji tłustego czwartku. Jeśli kupicie abonament w tym okresie na jeden miesiąc, zyskujecie dodatkowo jeden tydzień gratis. Przy zakupie abonamentu na trzy miesiące dodatkowo zyskujecie dwa tygodnie gratis. A co otrzymujecie w ramach grupy Upwarc? Możecie tutaj przeczytać na stronie głównej oraz tutaj w zakładce cennik. Dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie i zapraszam już na kolejne. Do zobaczenia.